Dobra, słuchajcie, udało mi się to ustawić. Spróbuję zrobić filmik taki instruktażowy, słuchajcie. Ja oglądałem dużo filmików różnych początkujących pszczelarzy, nawet tych, co mają tam jakiś czas te pszczoły, nie? I słuchajcie, ja wam powiem teraz, nie? Jak ja uważam, jak to powinno się pracować na tych ramkach. Ja nie to, że teraz jestem jakiś mistrz czy coś, tylko po prostu zrobię taki filmik instruktażowy dla osób, które zupełnie zaczynają z tym, nie? I po prostu, no, nie wiedzą, jak do końca się operować, słuchajcie, tymi ramkami, nie? Musimy sobie wyobrazić, że w tym wszystkim siedzą pszczoły, nie? Że ten korpus jest tu też, ma te ramki, nie? Przy cały. On jest cały odbudowany, tu jest masa pszczoły, to sobie to wyobrażamy, nie? I teraz tak. No ja to oczywiście nie mam dłuta, ale pokażę wam na takim najprostszym sposobie. A mam nożyczki, nie? To musi być coś sztywnego, to nie może być coś giętkiego, to musi być coś sztywnego, nie? W tym momencie, jak mamy te nasze ramki, nie? To sobie możemy robić tak. Odchylić tą, ale tak, nawet możemy tą przytrzymać palcem i tą odchylić, a tak lekko, tak lekko, tak po prostu, żeby zruszyć po prostu, to mi się to nie trzyma, nie? To w ulu to jest inaczej, nie? Tak zruszyć tą ramkę, żeby tak tu za tą belkę nawet tak, tu tak ją poderwać lekko, żeby odskoczyła, odstrzeliła lekko, ale to lekko, nawet tak przesunęła tak. To nie musi latać wszystko, napieprzać o siebie, nie? Tak wiecie, to tak z czuciem, z takim czuciem, nie? I wtedy ją możemy sobie tak po prostu, o, delikatnie tak jakby podnieść i tak o, odsunąć, tak lekko. Nawet jeśli to zrobimy na pszczołę w tym momencie, na pół beleczki, no to tym pszczołom się raczej nic nie stanie. One tak się rozejdą między sobą, nawet jak ona się... Pszczoła nie jest twarda, nie jest krucha, ona jest trochę miękka. Jak my ją tak troszeczkę, to one pomiędzy sobą, tam pomiędzy sobą, nie? Tak jak rójka, nie? No i to wtedy one się tak porozchodzą i wcale ich nie pognieciemy, nie? I możemy na przykład tą ramkę, tą, trzecią, możemy zrobić to samo w tą stronę. Nie? Możemy zrobić w tą stronę i wtedy wyciągamy tą ramkę. Jak mamy miejsce, to po prostu delikatnie możemy robić nawet tak. Jeśli mamy wąsko, delikatnie, nie? Delikatnie robimy sobie tak i wyciągamy tą ramkę, nie? No i to jest wszystko. I wtedy możemy sobie tą ramkę, jeśli nie ma czerwiu, jeśli nie ma czerwiu odkrytego, a nie jest zimno, o to chodzi, nie? Jak jest zimno i mamy czerw odkryty, to raczej bym takiej nie kładł, nie? No dobra, odkładamy sobie ją, nie? Powiedzmy tą. No i wtedy już możemy sobie śmiało operować. Jedziemy. Chodzi o to właśnie, że ja widzę, jak ludzie wyciągają tą pierwszą ramkę. Ja tak podałem właśnie taki klasyczny sposób, że wyciągam tą, nie? Ale my możemy odchylić tą w tą, Wtedy odchylić tą, tą i wtedy wyciągnąć tą całkowicie tylną. Możemy polecieć różnie. Możemy polecieć różnie. Ja na przykład mam tak, że ten środek, gdzie mam ten, tam gdzie w ogóle mam ten czerw, nie? W tej chwili, w takiej na przykład rodzinie teraz, tej to już matki nie ma, to ja na przykład tam, gdzie jest czerw, to jestem w stanie zrobić tak prawie na pół pszczoły, a te ramki, co nie mają czerwiu, rozkładam trochę szerzej. W tym, jakie są odbudowane oczywiście, nie? W tym momencie one te rurki zrobią szerokie i ta ramka, jak ją zabiją miodem, nie? Tam, gdzie dołożyłem ten susz, to szczególnie się rozkładam tak szeroko, to wtedy one jeps, nie? Wtedy jak taką ramę wyciągniemy, no to jest baja, słuchajcie, jest baja. No to tak, ja oglądam różne filmiki, oglądałem na YouTubie, nie? No i po prostu to czasami wyciąganie tych ramek paskudnie, bo jak my po prostu tą ramkę, tą jedną, tym hakiem jeszcze tak, nie? I ona wtedy tak jeps, tu aż, nie? I wtedy jak ktoś po prostu bierze i tą ramkę po prostu tak wyciąga, no to wszystko się gniecie, no to jest katastrofa wtedy jak matkę, nie? No to tak, nie można, nie? Nie można. Te wyczucia tych boków, no to też tak, nie? Że po prostu no nie naparzamy tą ramką, nie jedziemy tak, nie? Ewentualnie na przykład ja wiem już, nie? Że jak pszczoły trzymałem sobie tak na ramce i one się spłynęły mi tu, no to jak tu widziałem, że nie ma pszczół za bardzo w tym korpusie, no to wtedy zrobiłem bardziej po tej stronie, że pojechałem tą krawędzią, nie? I wtedy ta pszczoła, która tu miała tego gluta, no to ona nie jechała po tej tak bardzo, żeby właśnie się pognieść, nie? I słuchajcie, to są takie właśnie drobne pierdoły, niuanse, które na przykład robią to, że jak później ktoś tymi ramkami właśnie tak targa, no to na przykład sobie matki klepie, nie? Weźmie, ubije matkę, przygniecie ją, rozgniecie ją, nawet jak nie, to ją jakoś tam przetrąci i ona potem może faktycznie nie działać tak, jak powinna działać, bo jest uszkodzona po prostu, nie? Wtedy się dzieją ciche też wymiany i tak dalej. No i to by było właśnie tak na tyle, jeśli chodzi właśnie o te wyciąganie ramek, że musimy to uważnie robić, zrobić sobie miejsce na wyciąganie, no oczywiście różnie, to przy różnych pszczołach to różnie wychodzi, zależy jak mamy bardzo je tu rozbudowane na różnych korpusach i tak dalej, nie? Ale właśnie w tym momencie to jest tak, że ich grubo i te plastry są porządnie porobione szeroko, no to właśnie musimy sobie najpierw rozsunąć, a wtedy coś tam wyciągać. Dobra, przyjechał do mnie znajomy, muszę kończyć, to wszystko, nie? To by było wszystko.